Do konkursu zgłosiła mnie pani Małgorzata Waszak, która była moją wychowawczynią w klasie pięć sześć. Moją największą pasją jest piłka nożna. Swoją przygodę rozpocząłem, kiedy miałem sześć lat w szkolnej drużynie piłki nożnej. Po roku przeniosłem się do klubu Orzeł Futsal i zacząłem trenować piłkę halową. Jeździłem też na większość meczy wyjazdowych po całej Polsce z drużyną Orła Jelcz Laskowice. Od początku połknąłem bakcyla i czułem, że sport jest su- super sprawą. Zawsze starałem się nie opuszczać żadnych treningów, bo wiem, że to mocno zaburza pracę teamu. Mój ówczesny trener stwierdził, że powinienem grać na pozycji bramkarza i tak zostało do dzisiaj. Do dzisiaj też gram w tej samej drużynie i obecnie jesteśmy w czwartej lidze trampkarzy. Mam cztery treningi w tygodniu i dodatkowo co weekend gram mecz albo sparring. Często ktoś mnie pyta, czy nie mam dość, czy nie jestem zmęczony. Szczególnie jak pada deszcz czy śnieg. A ja mam trening, a inni odpoczywają po lekcjach w domu. Lub gdy nabawię się bolesnej kontuzji kolana lub ręki. Zawsze odpowiadam za moim trenerem. Piłka nożna to nie szachy. I że Indianie odpoczywają w biegu oraz że są trzy zasady sukcesu w piłce nożnej. Pierwsza to bieganie, druga to bieganie i trzecia to bieganie. I to prawda. Piłka nożna to najlepsza forma sportu, jaką znam. Uwalnia endorfiny i pomimo zmęczenia czuję się wolny i wiem, że mogę wszystko. Piłka nożna nauczyła mnie wytrwałości, walki do końca, zasad fair play, koleżeństwa, odpowiedzialności i wiary, że wszystko jest możliwe. Nieraz wygraliśmy mecz z drużyną, która była niekwestionowanym liderem, tylko dlatego, że wychodziliśmy na boisko wierząc w siebie. Każdy liczył na każdego, walczyliśmy, jakby od tego zależało nasze życie. I okazało się, że jako drużyna jesteśmy nie do pokonania, bo siła to wiara. O każdą piłkę, o każdą bramkę do ostatniego gwizdka. Oczywiście nie zawsze jest tak różowo, bo po drodze mieliśmy też mnóstwo przegranych meczy i nieraz schodziliśmy z boiska ze zwieszonymi głowami. Ale to tylko nas wzmocniło, bo dzięki porażkom jesteśmy silniejsi i lepsi, bo uczymy się, wyciągamy wnioski i analizujemy, czego zabrakło, co można było zrobić lepiej, inaczej. Oczywiście biorę pod uwagę, że nie będę kolejnym Wojciechem Szczęsnym, bo do tego trzeba mieć mnóstwo talentu i szczęścia, ale nigdy nie wiadomo. Najważniejsze jest, że sport daje mi wewnętrzną siłę. Nie mam problemów jak niektórzy moi rówieśnicy, którzy nie wierzą w siebie, nie lubią siebie, nie akceptują swojego wyglądu lub po dostaniu złej oceny są załamani i wydaje mi się, że świat się skończył. Ja wierzę, że każdy upadek jest po to, aby wstać jeszcze silniejszym, a moc jest w naszej głowie. Nieważne, co myślą inni, ważne jest, co my myślimy o sobie i że trzeba zawsze wierzyć w marzenia, bo one naprawdę się spełniają.
Beat time.
What are you doing?